Gdy na matę wchodzą medaliści Mistrzostw Europy, można liczyć na wyniki. W eksperymentalnej dla siebie kategorii wagowej dziewięćdziesięciu siedmiu kilogramów wystąpił ważący znacznie poniżej limitu Tadeusz Michalik. Z sukcesami w pierwszej fazie, bo pokonał Koreańczyka Lee i Szweda Lunda.
E, Wiedziałem, że są więksi, może silniejsi, ale po prostu, ale nie dawałem sobie do głowy wbić, że ja jestem słabszy od nich. Po prostu wychodziłem i mówiłem, że to jest mój dzień, moja walka i wygrywam to.
W ćwierćfinale przegrał jednak z mistrzem świata Musą Ewlojewem. Rosjanin dotarł do finału, co oznaczało, że Polak pozostał w grze o medal i kwalifikację olimpijską. Mniej szczęścia miał wicemistrz Europy Gevorg Sahakyan, Ormianin z polskim paszportem. Po dwóch zwycięstwach przegrał w dramatycznym boju z Egipcjaninem Al-Sayedem. Ten niestety poległ w kolejnej walce i zamknął drogę Polaka do medalu.
Wszystko charakter było, wszystko, co mnie było, dałem, ale trochę siła brakła, ale.
Najkrócej walczył brązowy medalista tegorocznych Igrzysk Europejskich Arkadiusz Kułynycz. Polaka w drugiej walce pokonał Rosjanin Aleksander Komarow. Progres klasyków widać, ale mankamentów nie brakuje.
Troszeczkę się pogubiłem w parterze. Straciłem pierwszy wózek. Myśleliśmy, że zawodnik z Rosji będzie atakował pierwszy lewą stronę. Oszukał mnie uderzeniowo, zrobił wózek na prawą stronę, później lewa strona i tak pogubiłem się po prostu i nie miałem za dużo do powiedzenia.
Dalej jest bolączką na parter, dalej no musimy dalej więcej nacisku zrobić na ten parter nad obroną i atakiem, bo w stójce i tutaj jeśli chodzi o taką ogólną wytrzymałość, wszystko jest jakby e, funkcjonuje.
Jutro rozstrzygnięcia medalowe w dzisiejszych kategoriach i trzy nowe wagi z udziałem trzech Polaków.